Witam Państwa bardzo serdecznie w prezentacji kolejnego auta, które trafia do naszej oferty. Jest to Renault Scenic. Samochód został wyprodukowany w dwa tysiące dwunastym roku. Jest to wersja po liftingu. Pierwsza rejestracja grudzień dwa tysiące dwunasty. Silnik jeden sześć diesel o mocy stu trzydziestu koni, sprzężony sześciobiegową skrzynią manualną. Przebieg auta to dwieście trzydzieści tysięcy kilometrów. Bardzo bogata wersja wyposażenia BOSE. Kolor to biała perła. Prezentuje się fenomenalnie. Tutaj na dole mamy światła LEDowe do jazdy dziennej, światła przeciwmgielne i w głównych światłach, reflektorach światła mijania, a także drogowe. Przepiękne czarne dodatki w wersji BOSE, felgi aluminiowe, czarne lusterka. Tak to prezentuje się z zewnątrz. Samochód jest zarejestrowany w Polsce. Na auto wystawiamy fakturę V A T marży, dlatego nie płacą Państwo dwóch procent podatku P C C. Przejdziemy do wnętrza pojazdu. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka składane, system bezkluczykowy, podgrzewane przednie fotele, białe pasy, półskórzane fotele, tylnia kanapa, trzy oddzielnie sterowane fotele. Tutaj mamy miejsca na posiłki, napoje. Tutaj wysuwaną mamy roletkę, szyby oczywiście również elektryczne z tyłu. W bagażniku dodatkowo kupujący dostanie felgi stalowe z oryginalnymi kołpakami Renault, a także oponami zimowymi w bardzo dobrym stanie. Także odchodzi Państwu dodatkowy koszt, jeżeli chodzi o zakup opon. Opony, które są na aucie, są również w bardzo dobrym stanie. Marki Goodyear. Dobrze pamiętam, z osiemnastego roku. Już tak autko prezentuje się. Przejdziemy z przodu. Tu również podgrzewany fotel pasażera, nagłośnienie marki BOSE. I przejdziemy na przednią Kierownicę. Dobrze, a więc tak. Dokładny przebieg dwieście trzydzieści tysięcy czterysta siedem. Nawigacji z mapami całej Europy, z rozpoznawaniem znaków. Kamera cofania. Nagłośnienie Bluetooth, tak jak już wspomniałem, przepraszam, BOSE z funkcją Bluetooth, jeżeli chodzi o zestaw głośno mówiący. Jest wejście U S B, A U X, dwustrefowy klimatronik, elektryczny ręczny, tempomat, ogranicznik prędkości. Proszę zobaczyć, jak się fenomenalnie prezentuje kierownica po dwustu trzydziestu tysiącach. Naprawdę ktoś o ten samochód dbał. Tutaj sterowanie nawigacją, komputerem. Tutaj można sobie suwać podłokietnik, schowek, wysuwany. Także tak to wygląda. Podsumowując, Renault Scenic, dwa tysiące dwunasty rok, jeden sześć diesel, sto trzydzieści koni, dwieście trzydzieści tysięcy kilometrów przebiegu, wersja BOSE. Na samochód wystawiamy fakturę V A T marży, dlatego nie płacą Państwo dwóch procent podatku P C C. Zapraszam na naszą stronę używany pewniak kropka p l. Mogą nas Państwo również znaleźć na Facebooku, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Używany Pewniak, a także jesteśmy dostępni na Otomoto pod adresem używany pewniak kropka otomoto kropka p l. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.